Hejeczka, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny. Z tej strony MinecraftToho, tak jak zawsze. I witam was w kolejnym odcinku z naszej serii na moim modpacku. Dobra, no to jak zwykle bez zbędnego wijania lecimy grać. Dokładnie. Dzisiaj będziemy sobie chodzić po świecie, tak jak zaproponował pewien użytkownik, e, właśnie w komentarzu, żeby nie było, że nie słucham się was z komentarzy, będę robić właśnie, no, większość rzeczy, które mi każecie w komentarzach, będę robił właśnie. Jesteśmy na dachu tylko dlatego, że chciałem zobaczyć właśnie, czy nadal działa nasza tarcza antymeteorowa i nadal działa, więc em, nie jest źle, nie jest źle. Okej, okay, um, cóż, czekajcie, poprawię sobie słuchawki dokładnie. O, dokładnie, tak, o, dokładnie, dokładnie. Um, więc cóż, dzisiaj porobimy? Um, tak jak właśnie wspomniałem, pójdziemy na wyprawę. Um, tak jak widzicie, jedzonko już mam przygotowane, mieczyk również mam przygotowany. Um, tak sobie myślę właśnie, czy nie wziąć mm, jakiejś właśnie różdżki. Mm, I sobie to przemyślałem. No i lepiej, jakbym nie brał tej różdżki, ale mm, jako że nie mamy jak na razie żadnej tarczy, to weźmiemy tą tarczę, em, czyli klatkę piersiową właśnie mm, zombiaka. Jako że jest nowiutki dzionek, e, możemy ruszać. Jak pamiętacie, w poprzednich odcinkach straciliśmy em, wszystkie nasze diaksy i tak dalej, ale mieliśmy parę w skrzynce, więc sobie wszystko odzyskaliśmy. Em, lecz na teraz ja chcę po prostu zenchantować sobie jeszcze chestplate na siedemnasty level, żeby nie było, że będziemy chodzić bez enchantu, co nie? Em, bo raczej bez enchantu byśmy nie chcieli chodzić. Na szesnasty może być, o, Protection dwa nawet. Nawet dobry enchant. Okej, okay, więc cóż, ziomeczki, em, nie wiem właśnie, w którą stronę byśmy chcieli iść, e, więc powiem tak, tam byliśmy, bo tam się zapłoniliśmy, em, tam mniej więcej bym chciał iść, ale też bym chciał tam pójść, więc em, średnia by wyszła, że tam chcę iść, więc tam pójdziemy, dokładnie. Jeśli natrafimy na jakiś ocean, to po prostu popłyniemy dalej, em, bez tutaj, bez miętolenia się z, tak jakby z wodą. Po prostu skraftujemy sobie łódkę i polecimy dalej. Ale okej, mm, jakiś temat trzeba sobie wymyślić na dzisiejszy odcinek. Em, dzisiejszym tematem, już nie mamy jedzonka, serio. Em, dzisiejszym tematem na dzisiejszy odcinek był, chciałem właśnie dokończyć temat ostatni. Em, ale zanim do tego dojdziemy, jeszcze przypomniał mi się parę, po, znaczy przypomniały mi się, przypomniało mi się parę innych tematów, a mianowicie właśnie takich dość, mm, dość bardzo raczej pobocznych. Co to jest? Czemu to wisi w powietrzu? O, ej, to jest sandworm. <laughs> Już się ciebie nie wystraszę, gnojku. Nie wystraszę cię, nie wystraszę się tak jak w poprzednich odcinkach. Po, w poprzednich w sensie, że w tych takich starych. A to... O! Spawner świniek. Świniek spawner. <laughs> Dokładnie. Dlatego tu się świnka pojawiła. Tak znikąd, tak z dupy. O! Ten biom. Ten biom, który jest taki mega fajny i tak fajnie zżera F P S-y. Po prostu kocham. Kocham po prostu. Dobra, a najpierw tutaj ogarnijmy tutaj troszkę ten lasek malutki. Bo jak widzicie, tutaj może być coś ciekawego. O, na przykład taki chocobo.
Yellow, yellow chocobo. Coś się wygenerowało. Coś się wygenerowało. O, i tęczowy. To znaczy nadal yellow, ale taki bardziej tęczowy chocobo. Tutaj w tych cave'ach byliśmy chyba, co nie? Nie byliśmy? Nie, nie chce mi się wchodzić, bo dzisiejszy odcinek nie jest na cave'y. A, nie, nie wchodzimy tam. Um, nie, nie chce mi się. Dobra. A w ogóle zobaczę, czy z tego moda mogę wydobyć... Mogę wydobyć, ale nie chce mi się zbierać tego. Dobra. Um, cóż, dobra, jak widzicie, tutaj nic ciekawego nie ma. Tutaj pamiętam, już tutaj zbierałem drzewa stąd, więc tutaj ogarnęliśmy sobie mniej więcej. Kiedyś poza odcinkami ja sobie ogarnąłem, to mamy ropę. Okej, więc możemy lecieć naprzód i naprzód i naprzód. W sumie tutaj spadł meteor kiedyś, tam drugi, dlatego trzeba było zrobić tą tarczę, bo coraz więcej było tych meteorów. Boże, ten biom, on tak fajnie zżera F P S-y, po prostu kocham. Po prostu kocham te zżeranie F P S-ów przez ten biom, ale dobra, nie będzie aż tak źle, mam nadzieję. Mm, nie wiem, czy się opłaca ścinać te drzewa, <laughs> ale... No dobra, lećmy. Ej, nie jest tak źle. Już jesteśmy w prawie w tym biomie, a jak się ten biom nazywał, to sam nie wiem. Big Forest czy jakoś tak. Ale mega te góry są piękne, piękne. Rhino? Cześć, Rhino. What are you doing here, huh? You are tourist? Co? Zwiedzasz tu, czy nie? Creeper! Hi, creep. Hi, two creepers. No. No. Wow, ale to jest tych, tych fajnych białych drzewek. W sensie, że to są bambusy. Ej, ja nie jestem rasistą. E, w sensie, że... W ogóle opowiem wam rasistowski żart, więc jeśli mam jakiegoś czarnoskórego widza, to przepraszam, ale... Ale po prostu, no... Po prostu um, trzeba iść z duchem... No fuk, woda na drzewie. Trzeba iść duchem e, większości, więc sorki, jeśli jest taka osoba, ale okej. Okay. Um, myślę, że tacy ludzie powinni się śmiać z tego też właśnie ze innymi, a nie się jakoś użalać nad sobą, bo naprawdę to można przezwyciężyć. Um, kto wie, czy może ja nie jestem murzynem. Nikt, nikt nie wie z was, czy jestem murzynem, czy nie, więc... E, więc wiecie, mogę być murzynem, mogę nie być murzynem. A raczej czarnoskórym człowiekiem. Ale dobra. Um, był taki żart, który taki dość chamski usłyszałem. Um, jak ładnie powiedzieć... Um, murzyn się pieprzy. Nie, dobra, nieważne, spaliłem. Dobra, nieważne, nic nie chcę mówić. Um, tego nie było, zapomnijcie o tym. O, patrzcie, co, co tu znaleźliśmy, nice. Będziemy mieć... Jak to się ciężko zbiera, omygy. Będziemy mieć na żarcie. Nie wiem, jak to się je, ale będziemy mieć na żarcie. Um, a co jeśli, co jeśli mam samych murzynów w widzach? To by było złe. <laughs> Nie, dobra, żartuję. Mm, ale dobra, w sumie było fajnie, nie? Nie no, ja ogólnie nie mam nic do, do czarnoskórych ludzi, ani do żółtoskórych ludzi, ani do białoskórych ludzi, ani do czerwonoskórych ludzi. O, jest, tego szukałem. To jest nam potrzebne. Ale widać, że świeżo co się rozbił, bo jeszcze się jara. Boże, jakie to jest, jak to jest pięknie! O, co to było?
O, diaksy. <laughs> Nice. E, chodzi mi o to, że, że fajne tu jest, fajne to jest miejsce, takie, taki podział biomu. Ej, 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 zapomniałem, że tu się zaraz wyschnie. No, a ja chcę to pozbierać jeszcze. Kop, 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 szybciej. Przyda nam się. Ej, dobry ten kilof jest, bo na przykład to pali. E, o, patrzcie, teraz wykopię to i się nie spali, bo... Dobra, nic nie mówiłem. Ale patrzcie. Dobra, widać, że nie zawsze wykopuje się to w całości. O, jak widzicie właśnie. Puk. Nie, w sumie nie potrzebujemy już tego zbytnio dużo. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Nie wiem pojęcia czemu. O, widzicie, to po jakimś czasie się zmienia w obsydian. Dobra, mam nadzieję, że jeszcze kiedyś to spotkamy. Nie chcę mi się tego zbierać teraz, bo to jest za nudne, żeby to zbierać. Boże, czemu te meteory walą w te drzewa? Omygy. Te drzewa są jakimiś takimi meteorochronami, że na siebie, na siebie trajektorię zmieniają. Ej, takiego drzewka to jeszcze nie widziałem. Nice. Zetnę je. Trikepitetor nie działa na nie? Serio? Dobra, zetnijmy. Dobra, tyle mi wystarczy. Chyba że jeszcze jedno mogę. Jeszcze jedno mogę. Okej. Kurde, ej, fajnie. Dobry pomysł był z tym podróżowaniem. W końcu znaleź- znaleźliśmy coś fajnego. Chociaż ja bym chciał znaleźć jakąś fajną twierdzę, co nie? Nie wiem jak wy, ale ja no naprawdę bym chciał znaleźć coś, coś typu em, przygodowego takiego, co nie? Bo ta paczka jest naprawdę pełna przygód, a my cały czas siedzimy w domku i cały czas sobie coś kraftujemy, zamiast biegać po, po tych lasach, po tym wszystkim em, i zamiast zwiedzać sobie tego wszystkiego. Ale naprawdę fajnie. O, diaksy. No, diaksów nie będziemy omijać w takich sytuacjach, bo naprawdę to jest fajny, fajna rzecz, że te diaksy są w takich miejscach, a nie innych. O, dużo ich jest. Nice. Nice, nice, nice. Jeszcze jeden diaks i nice. Możemy stąd spływać. Jak widzicie, ja myślałem, że to będzie ocean zaraz. Latający kwiatek, super. E, Myślałem, że to będzie zaraz ocean czy coś. A tu się okazuje, że nawet spoko jest, bo właśnie, właśnie, właśnie em, mamy na tyle fajny lasek. Słuchawki mi się rozładowały, e, to nie jest fajne. Wow, ale klif. Ale, aż lag, ała, aż laga złapałem. Nice, beauty. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba strasznie tutaj. Naprawdę. Mogliśmy tutaj domek sobie zrobić, a nie gdzieś na jakimś zadupiu. A jak chcecie, nie chcę mi się marnować tej siekierki. Pewnie jak zetniemy to drzewko, to pewnie nam się cała siekierka zmarnuje. Co to jest? Bóbr. Yo. Yo. Yo, ziomek. Ty mnie zaatakujesz? Ała! Bóbr mnie gryzie. Ała. Ałała. Dobra, ej. Czemu ja nie jem? Czemu ja nie jem? Dobra, jak widzicie, tutaj po prawej mamy dżunglę, co takie troszkę dziwne, że um, las um, liściasty się miesza właśnie z takim lasem iglastym.
Bardzo... Nie, wracaj do mnie. Niechcący go wystrzeliłem. Czy to jest... Nie, dobra, myślałem, że to Enderman. Ale jednak to nie jest Enderman, this is po prostu yy, Shadow, czy cienie. Shadow, shadow, shadow. Boże, jaki ten las jest wielki i tak bardzo fajnie zżera F P S-y, ale nie, tak naprawdę to nie zżera aż tak mocno. Tak właśnie dziwię się, czemu nie ma spadku F P S-ów, chociaż nie, ja się cieszę, że, że te F P S-y są. O, Zombie Villager. Jak miło, jak miło, miło, miło. Kurde, muzykę sobie puściłem w tle i nie mogę teraz jej słuchać, bo mi się słuchawki rozładowały, bo mam na baterię. To nie jest zbyt przyjemna informacja dla mnie. Słabo się renderuje, wracamy. Ale idziemy po prostu teraz tam, przez dżunglę przejdziemy. My się nie poddamy. Jesteśmy dobrzy, bo się nie zesramy. Dokładnie. Takie rymy powinny być na porządku dziennym. Się boję stąd schodzić teraz jakoś. W sumie nie widzę. Widzę, widzę diaksy. Chciałem powiedzieć, że nie widzę powodu, żeby schodzić, ale jednak zauważyłem diaksy. Jeśli to będzie coś innego niż... Dobra, żyjemy. Jeśli to będzie coś innego niż diaksy, to się wkurzę po prostu. I chyba nie zdam już kung fu na maturze. Oh yeah. Oh yeah. Gdzie są te diaksy teraz? Tu są, tu są, tu są. Nice. Wzrok. Boże, wzrok. Wzrok. Nie, Boże. Czy ja dobrze to powiedziałem, czy źle? Zwrok, wzrok, wzrok. Wzrok chciałem powiedzieć, wzrok. Boże. Ostatnio mam takie dziwne, e, właśnie, dziwne bardzo mm, rzeczy takie, że zapominam niektórych słów, jak coś się mówiło. Za dużo, za dużo stresu mam po prostu już chyba w tym wszystkim, że... Jaki malutki, fajny... What the fuck, już jest noc? Serio? Seriously? Boże, jakie to przeżyję? Jakie to przeżyję? Mamy taką słabą zbroję. Dobra, lecimy. Ja się nie boję, lecę niczym kowboje. My się nie poddamy, bo mamy glany. Co? To się nie rymowało. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Już bez problemu. Wyjdźmy z tego i wejdźmy w dżunglę. Jakie fajne przejście, przeszliśmy przez górkę i od razu dżungla. Tak słodko, fajnie. Dobra, może coś fajnego, jakąś fajną właśnie rzecz możemy znaleźć w tej dżungli. Chociaż jeszcze ani razu nie byłem w dżungli. Ropa się rozlała. Tak troszkę. Tak troszkę ropa się rozlała w dżungli. Smutne. Takie troszkę dziwne, że ropa jest na samym... No w dżungli, <laughs> lol. To jest takie troszkę nieprawidłowe, jeśli chodzi o em, prawdziwość tego, co nie? W sensie, że realność niektórych rzeczy. Wow! Wow, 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 wow. Wow, jesteśmy dość daleko od domku. sześćset trzydzieści jeden kratek, prawie jeden kilometr. Czy zaryzykować i skoczyć na te... Dobra, co ja się was pytam. I tak bym to zrobił. Więc czemu tego nie robić? <laughs> Dobra, wykopmy sobie te diaksy, skoro już tu są.
I patrzcie, już mamy dwanaście diaksów przez taką podróż króciutką. A nawet jeszcze ani jednego dungeona nie znaleźliśmy. A jeszcze mam tutaj taki fajny... Boże, jakie to jest piękne, nie. Co nie? Nie, co nie? Zaraz zrobię screenshota jeszcze sobie. Wow, dwa kościotrupy naraz. To jest nie fair. Ała, spadłem do dziury. Nie trafiają. Boże, omg. Jej, beautiful. Ej, naprawdę, mam, mamy epicki świat. F jeden, F dwa, F jeden. Być, mo być może na miniaturkę będzie, ale nie jestem pewny. Ała, tutaj są większe... A, bo się rozbił... Bo się roztopił lód. Ała, ten cały lód się teraz tu będzie topić, fuck you! Um, I będzie robić lagi, więc my się stąd odsuwamy. O, kanion kolejny. Kolejny? Chyba pierwszy, ale... Nie, nie dam się wtrącić do lawy, znowu, nie. Ale nie rozumiem, czemu tu mam większe, mniej F P S-ów niż normalnie. To jest taka tajga fajna. Tutaj też moglibyśmy zrobić sobie taki oddzielny domek. Co wy na to, żeby zrobić tutaj sobie taki oddzielny domek, na przykład na tym klifie? I tam mieć domek i później jakoś to połączyć portalami jakimiś e, z modyfikacji fajnymi. Coś takiego bym właśnie chciał wykombinować, ale chciałbym najpierw znaleźć tutaj jakiś domek, pod, e, żeby przetrwać tą noc do końca. I dopiero później będziemy tutaj dalej szukać. Jak widzicie, dużo fajnych e, motywów takich właśnie... Ała, pająk! Czemu ja nie chodzę z mieczem, tylko chodzę z takim główienkiem. Um, właśnie dużo jest takich motywów różnych, dun-, nie dungeonów, tylko bardziej takich... Um, o, wioska! Wioska, wioska, do wioski wolę iść niż, um, niż um, do jakiegoś pobocznego domku. Ale okej. Okay. Właśnie fajne jest to, że dużo jest takich miejsc, gdzie można się skryć, gdzie można porobić jakieś fajne rzeczy. Boże, trzy pająki w jednym miejscu! Jesteście poważni? Czy wy, czy wy jesteście poważni? Omygy, to jest nie fair. O, wow, ale lag był, ale lag, ała, ale lagi. Dobra, muszę je zabić w takim razie. Takie na, na tych lagach, sorki, ale się wygenerował. Mm, fuck you! Dobra, żyjemy, ale domek, w którym chciałem zamieszkać, został niestety wysadzony. Ech, dobra, mówi się trudno i szuka się dalej. Um, przypomina mi to z serii Huśka i Mistera C. Troszkę miejsce. A wam nie? Chyba że nie oglądaliście. Jest taka, oni mają taką serię Twierdza, czy jakoś tak to się nazywa i, i bardzo mi to przypomina tą ich se serię właśnie. Pokażcie mi, co macie w sklepie. Tak naprawdę to macie gówno w tym sklepie. No czemu? Boże. Mamy łuk? Mamy łuk, ale nie wiem, czy mamy strzały. Nie widzę strzał, więc chyba ich nie mamy. Nie mamy. <laughs> Ale mamy za to bumerang. Trafię go? Nie. Ale się na niego spojrzałem, super, no. O, teraz cię trafię. Nie, nie mogę cię trafić z bumerangu. Czy bumeranga się mówi.
Where are you? Wow. Ale lagi tu są, omygy. Czemu to są takie lagi? Wytłumaczcie mi to. Nie rozumiem. Dobra, jeszcze chwilę i... Oh you! Oh you! Chciałem powiedzieć oh fuck you, ale... Where are you, bitch? Tam jesteś. Nubgu. Nie chce mu się już, już umiera. Woli się zrestartować, w sensie, że... Woli się... A to jest świeży. Świeży. <laughs> Świeży, w sensie, że nowy Enderman. Okej, dobra, wiecie co? Wbijemy sobie na dach, żeby nie było zbyt nudno. I może ja zrobię krótkie cięcie i zobaczymy się już w dzień. Okej, ziomeczki, jesteśmy znowu. Zauważyłem, że mamy przy sobie pajęczyny, em, więc postanowiłem właśnie skraftować nam troszkę wełny. A jako że mamy wełnę, to powinniśmy mieć też właśnie takie drzewko. Czerwone? Wow, nice, piękne. Ale zobaczymy, czy w ogóle crafting można z nich zrobić. Wow, jaki fajny czerwony crafting. Czarny bardziej, taki fioletowy, omygy. Ej, mega. Ale zobaczymy, czy patyki też są takie fajne, omygy. Czyli z każdego rodzaju drzewa są też takie fajne rzeczy właśnie. Ale dobra, mi chodzi o łóżko. Boom, mamy łóżko, więc nie muszę robić cięcia zbytnio jakiegoś mega wielkiego, ale wolałbym to zrobić tutaj, w tym miejscu. Boom! Dobra, jeszcze zbierzmy tam te rzeczy, co wyrzuciliśmy. I boom, idę spać. Mm, gdzie? Gdzie? Gdzie wy jesteście? Gdzie ty jesteś? No dawaj, no dawaj, no. Chcesz? Taki jesteś kozak? Taki jesteś kozak? Taki jesteś kozak? Taki jesteś kozak? Creeper, boom, boom, boom. No. Tylko boom, boom, boom. I ru, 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 rum. No dawaj, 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 Creeper, dawaj szybciej, no. Omygy, no, w końcu. Dobra, nie mam już potworów chyba tutaj zbytnio. Zbytnio blisko. O to mi chodzi. I możemy sobie pójść spać. Dokładnie. I śpimy. Zdążę? E. Zdążyłem. <laughs> Dobra. Pada! Serio! Przestaje, nice, przestaje padać. Okej, my sobie już tu, tędy wyjdziemy. Od dupy strony, że tak powiem. I lecimy dalej. Już nie chce mi się wchodzić do tych drzew, w sensie, że do tego biomu. Bo już tam byliśmy, nie widać, em, nie spotkaliśmy nic ciekawszego niż drzewa. No, tak w sumie. Em, dobra, zjedzmy sobie te upieczone nasze ziemniaki. Am, am, am. Okej, zjedliśmy i lecimy dalej. Coż, co, co tu jeszcze znajdziemy? What the fuck, boom. Dobra, nie, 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 nie. Za dużo, za dużo, za dużo. Za dużo mobów. Naraz i za dużo, yy, za mało F P S-ów. Ej, ale epicko to wygląda, te drzewa, co nie? Taka mgła fajna. Na tym taki efekt fajny to daje wszystko. Czemu to jest otoczone tymi drzewami wszędzie? Pokażcie mi minimapkę. Czemu? Czekajcie. No, i teraz będzie działać minimapka. Um, nie wiem, czemu w ogóle była wy-, wyłączona, ale okej, niechaj już będzie. Um, serio? Musiałem tu wpaść. Czemu to jest tak mało F P S-ów na tej polanie? Ja już wolę wbić chyba do tego właśnie lasu i mieć więcej F P S-ów niż, niż się kisić. Jest! Hexital Essence!
Zbierzmy to wyrzucić. Hexital, yeah. To jest najważniejszy. Trzeba podróżować właśnie, żeby to zebrać, a jak już będziemy mieć około staka tego, to będziemy niepokonani. Jest coś takiego... Po prostu jest koniec Minecrafta, to już wygrałeś wszystko, już masz. Tak naprawdę, jak masz cały stack tego, jak już skraftowałeś wszystko, co możliwe z tego do skraftowania. Wow, jaki fajny biom. Tak a propos. Nice. Taki... To jest kamień. Nice, nice, nice. Taki... Wow, jaka brudna woda, omygy. Dobra. Um, w sumie cóż. Ładnie tu. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. I to miejsce, myślę, że jest idealnym miejscem na pożegnanie się. I czekajcie. E, No i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam spodobał, że te podróże jakoś e, w miarę fajnie się wam spodobały i nie były beznadziejne, tylko były fajne właśnie. E, No i w sumie mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnych odcinkach z tej serii. Oczywiście, mm, jeśli się wam spodobało, możecie zostawić kciuka w górę, jakiś miły komentarz. Nie będę już tu wymieniać, bo to nie ma sensu. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie. Cześć!